Witajcie! W dzisiejszym wideo opowiemy Wam o najdziwniejszych trendach modowych w historii ludzkości. Co dziwne, ludzie od zawsze mieli skłonność do dziwnych trendów modowych. Gdy spojrzycie na papierowe sukienki czy buty na obcasach, mimowolnie zaczniecie się zastanawiać, jak ktoś mógł to w ogóle wymyślić. W rzeczywistości tworzenie takich arcydzieł często służyło na przykład pokazaniu statusu danej osoby albo ukryciu niektórych chorób. Bliaut. Bliaut to średniowieczna odzież wierzchnia dla zamożnych ludzi z dziesiątego wieku. W wersji damskiej była to długa sukienka z rękawami zwężonymi do łokcia i rozszerzającymi się do nadgarstka. W niektórych przypadkach rękawy mogły nawet opadać na podłogę. Odzież ta wyróżniała się tym, że do jej szycia używano dużej ilości materiału, a wszystko ze względu na sporą liczbę draperii i fałd. Sukienki damskie miały długość do podłogi, podczas gdy stroje męskie były krótsze, do kostek. Męska wersja też miała luźniejszy krój, szerokie, krótkie rękawy lub ich całkowity brak. Czepiny. Współczesne kobiety noszą wysokie obcasy i zupełnie nas to nie dziwi. Z reguły obcas ma wysokość siedem do dwunastu centymetrów. Wydaje się, że to całkiem sporo. Nic bardziej mylnego, szczególnie w porównaniu z szesnastowiecznymi butami nazywanymi czepinami. Wyobraźcie sobie, że wysokość tych butów sięgała pięćdziesięciu centymetrów. Pomimo tego, że but nie był praktyczny, doskonale chronił stopy właściciela przed brudem na ulicy. Z reguły czepiny nosiły kobiety z Włoch i Hiszpanii. Wszystko po to, by pokazać poziom swojej zamożności i pozycję społeczną. Kiedyś uważano bowiem, że im wyższe buty, tym wyższy status. Doprowadziło to do tego, że kobiety musiały nosić dłuższe ubrania, które były też wielokrotnie droższe. Nawiasem mówiąc, czasami kobiety zabierały ze sobą służących, aby pomagali im zachować równowagę. Uważa się, że czepiny wywodzą się z Rzymu i starożytnej Grecji. Jeśli zagłębić się w mitologię grecką, to Afrodytę często przedstawiano w podobnych butach. Po najeździe Rzymian na Hiszpanię powstał natomiast pomysł tworzenia butów korkowych. Okres, w którym modne było noszenie czepinów, nie trwał długo. siedemnasty wiek zapoczątkował noszenie butów na wysokim, ale bardziej znanym dziś obcasie, kładąc kres czepinom. Bombasta. Każdy, kto lubi malarstwo minionych lat, wie na pewno, że w epoce elżbietańskiej ludzi malowano w dość nietypowych ubraniach z bufiastymi rękawami. Powstawały one przez ich wypychanie. To tak zwana bombasta. Wypychano również ramiona, brzuch i biodra. Jeśli chodzi o mężczyzn, to jeszcze bardziej uwydatniali swoje stroje, wypychając dodatkowo okolice łydek. Co oznacza to dziwne słowo bombasta? Z całą pewnością chcecie to wiedzieć. Bombastę wykonywano z różnych materiałów, takich jak wełna, bawełna, a nawet otręby czy włosie końskie. Oczywiście zastosowane wypełnienie było dość ciężkie i bardzo niewygodne. Ten modowy trend ustał dopiero w połowie siedemnastego wieku.
Spódnica Hobble. Co ciekawe, gdy ruch walczący o prawa wyborcze kobiet zaczął zyskiwać siłę, pojawił się nowy trend w modzie, o dziwo krępujący w fizycznym sensie ruchy kobiet. Przykładem takiej odzieży około tysiąc dziewięćset dziesiątego roku stała się spódnica Hobble. To długa, obcisła spódnica, mocno zwężająca się ku nogom. Kobiety ubierające się w nią musiały stawiać bardzo małe kroki i praktycznie zupełnie zapomnieć o swobodzie ruchów. Takie ograniczenie okazało się dla kobiet drobiazgiem w porównaniu z ciężkimi spódnicami, które nosiły wcześniej. Trend rozwijał się i wkrótce ten element odzieży poddano modyfikacjom, które pozwoliły na większą mobilność. Wszystko to nie trwało jednak długo, bo kobiety w spódnicach Hobble ciągle łamały nogi lub skręcały kostki. Już na początku pierwszej wojny światowej tego typu rozwiązanie całkowicie straciło na znaczeniu. Mieszek. Moda męska zmieniła się diametralnie w szesnastym wieku. W tym czasie mężczyźni musieli nosić dublet, do którego przymocowane były rękawy wykonane z dwóch oddzielnych kawałków materiału. Na wierzch tego ubioru zakładano płaszcz. Gdy dublet i płaszcze skrócono, strefa intymna mężczyzny pozostawała niezabezpieczona. Aby rozwiązać ten problem, pojawił się mieszek. Początkowo ten element garderoby wyglądał jak trójkątny kawałek materiału. W tym okresie, gdy rycerstwo, męskość i odwaga zajmowały szczególne miejsce wśród wszystkich cech prawdziwego mężczyzny, mieszek zmodernizowano. Nadano mu wtedy bardziej elegancki wygląd. Najdroższe mieszki wykonywano z aksamitu, ozdabiając je biżuterią lub haftem. Ten modowy trend zaczął tracić na znaczeniu dopiero pod koniec szesnastego wieku. Krynolina. Od późnych lat czterdziestych dziewiętnastego wieku na popularności zyskała krynolina. W rzeczywistości to sztywna spódnica wykonana z włosia końskiego. Pierwotnym przeznaczeniem takiego materiału było ukształtowanie kobiecej sukni. Młode panie, które starały się nadać spódnicy wspaniały wygląd, nosiły krynolinę z aż sześcioma wykrochmalonymi halkami. Sami rozumiecie, że takie ubranie sprawiało wiele kłopotów i było bardzo niewygodne, choćby przez swoją sztywność. Co najciekawsze, w czasach, kiedy krynolina była modna, mogła przybierać różne formy. Dla przykładu, w latach sześćdziesiątych dziewiętnastego wieku była to forma kopuły, a już po pięciu latach, w tysiąc osiemset sześćdziesiątym piątym roku, krynolina z przodu stała się właściwie płaska. Dopiero po trzynastu latach takie ubrania wyszły z mody. Makaron. W latach sześćdziesiątych osiemnastego wieku pojawił się kolejny trend, nazywany makaronem. To dość duża peruka z małymi loczkami na górze. Co więcej, rozmiar tych peruk mógł odpowiadać wzrostowi przeciętnego dziecka. Wystarczająco dziwne, prawda? Początkowo na taką modową innowację mogli pozwolić sobie ludzie o wysokich dochodach, ale po dziesięciu latach już wszystkie warstwy społeczne. Wraz z rozprzestrzenianiem się trendu peruka stała się elementem podkreślającym kobiecość. Dlaczego nie trwało to długo, zapytacie? Z czasem ludzie zaczęli wyśmiewać to rozwiązanie i traktować je jak coś, czego należy się wstydzić.
Suknie arszenikowe. W epoce wiktoriańskiej arszenik, będący silną trucizną, stosowano prawie wszędzie, nawet w odzieży. W tysiąc osiemset czternastym roku firma chemiczna opracowała zupełnie nowy, jasnozielony barwnik, który podbił serca wielu kobiet. Był tylko jeden istotny problem – to arsen zapewniał tak intrygujący kolor. Oczywiście barwnik dodawano do sukienek, rękawiczek, kapeluszy i całej reszty damskiej odzieży. Takie stroje bardzo mocno odróżniały właściciela od szarej masy, ale arszenik wyrządzał wiele szkód. Mowa o wysypkach, wypadaniu włosów, niewydolności nerek czy wątroby. To właśnie były efekty noszenia ubrań nasączonych trującą substancją. Co więcej, korzystanie z takiej odzieży mogło nawet doprowadzić do śmierci. Pomimo tego, że wkrótce ze względu na obawy społeczne Niemcy i Francja zrezygnowały ze stosowania arsenu, Wielka Brytania nadal to robiła. Dopiero stworzenie syntetycznych barwników pomogło całkowicie wycofać toksyczny składnik. Kapelusz Merkurego. osiemnasty i dziewiętnasty wiek wyróżniały się tym, że w tym czasie produkowano modne kapelusze z filcu. Filc powstawał natomiast z wełny dwóch zwierząt, królika i bobra. Aby uzyskać wełnę, rzemieślnicy musieli używać azotanu rtęci. Dla tych, którzy nosili takie nakrycia głowy, w środku wszywano specjalną podszewkę, która chroniła skórę przed kontaktem z trującą substancją. Twórcy kapeluszy nie mieli tak łatwo, bo wciąż musieli wdychać opary trucizny w trakcie produkcji. Wszystko to doprowadziło ich do różnych chorób skóry, a nawet paranoi, utraty zębów czy halucynacji. W tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku zakazano na poziomie krajowym stosowania rtęci do produkcji kapeluszy, a potem zamiast tego zaczęto wykorzystywać nadtlenek wodoru. Jak sami widzicie, trendy modowe w historii były naprawdę bardzo dziwne, a czasem nawet nie mieściły się w głowie. Na szczęście teraz żyjemy w nieco innym świecie, w którym ludzie mogą samodzielnie podejmować decyzje o noszeniu dowolnego rodzaju odzieży. To wszystko na dziś. Nie zapomnijcie polubić tego wideo i zasubskrybować naszego kanału. Dzięki za uwagę i do zobaczenia wkrótce.